Chodźcie, zapraszam Was do salonu kosmetycznego Sibella, który 10 lat współpracuje z nami w zakresie zakupów środków higienicznych. Pokażemy Wam, jakie środki kupuje i dlaczego wybrał właśnie nas. To chodźcie, zapraszam Was bardzo serdecznie. Poznajcie Monikę Gross, która jest właścicielką salonu Sibella Spa.
Dzień dobry, Kasiu, witam Cię w moich progach.
Moniko, w czerwcu tego roku minęło 10 lat od momentu, kiedy powstał Twój salon Sibella Spa. Mieści się on na Tarchominie, tutaj w blokowisku i w tych nowych osiedlach. Powiedz mi, kochana, czym charakteryzuje się Twój salon, z czego słyniesz i co uwielbiają Twoje klientki?
Dziękuję, Kasiu. Jestem tutaj rzeczywiście od 10 lat na ulicy Strumykowej 6A. Naszym głównym priorytetem jest modelowanie sylwetki. I z tego słyniemy tutaj na Tarchominie. Posiadamy wiele technologii high-tech, które sobie świetnie radzą z uporczywą tkanką tłuszczową, z celulitem, ale również zajmujemy się zabiegami na twarz.
Wiem, bo z nich korzystam, ale może pochwal się Twoim najnowszym skarbem, który masz.
Moim najnowszym skarbem jest Adipology, dokładnie od 2 tygodni i jestem na razie jedynym salonem w Warszawie, który posiada tą technologię. Oczywiście jest to też technologia do modelowania sylwetki i do walki z celulitem, przynosząca natychmiastowe efekty, nieinwazyjnie, bezboleśnie.
Osobiście bardzo doceniam Twoje maszyny i Twoje technologie, ponieważ ja z nich <laughs> korzystam i efekty są widoczne.
Bardzo mi miło.
Moniko, ponieważ dzisiaj spotkałyśmy się o tym, aby porozmawiać o tym, jakich środków higieny i czystości używasz i kupujesz je w naszej firmie Higiena Serwis, to chciałabym, ażebyśmy mogli powiedzieć naszym widzom, jakie środki wybrałaś i dlaczego.
Tak, od 10 lat jestem związana z Wami, z Higieną Serwis i rzeczywiście używam Waszych środków czystości. Przede wszystkim dlatego, że dbacie o ekologię i macie firmy, które na tym się skupiają. Są to produkty, które są bardzo wysokojakościowe, bardzo wygodne w użyciu i spełniające warunki tutaj sanepidu, a to jest dla mnie bardzo ważne. A oprócz tego współpraca z Wami jest bardzo miła, wygodna i rzetelna. Mam momenty, kiedy potrzebuję mieć coś na cito i rzeczywiście to jest z dnia na dzień albo nawet tego samego dnia.
Dziękuję za miłe słowa i zobaczmy, czego używasz.
To zapraszam, Kasiu.
Moniko, jesteśmy teraz w Twoim głównym gabinecie, bo jeszcze oprócz tego gabinetu są jeszcze dwa oddzielne. Powiedz mi proszę, co wykonujesz, jakie zabiegi w tym gabinecie?
W tym gabinecie wykonujemy głównie zabiegi modelujące sylwetkę i stoją tu nasze maszyny odpowiedzialne właśnie za te zabiegi. Jest nasza nowość Adipology.
Jest technologia LPG endermologii, która jest jedną z najlepszych na rynku i epilacja laserowa IT firmy Diego Della Palma.
Warto podkreślić, że depilacja jest bezbolesna. Tutaj wykonujesz wszystkie zabiegi. Powiedz mi, skoro przychodzą do Ciebie klientki, to jakich podstawowych artykułów higienicznych musisz użyć po to, aby klientki się czuły tutaj bezpiecznie i aby Twoja praca była wygodna i higieniczna?
To są przede wszystkim artykuły jednorazowego użytku. I tutaj są to podkłady podfoliowane i fizelinowe na fotel. Są czyściwa, które doceniam za to, że nie zostawiają smug, nie pylą się. Chusteczki higieniczne, moje ukochane rękawiczki w kolorze magenta, jednorazowe, nitrylowe. No i co jest najważniejsze, to są środki dezynfekujące do urządzeń, co jest bardzo ważne przy głowicach laserowych i innego rodzaju głowicach. To są środki, które są dedykowane do tego. Używam jeszcze Medisepta, środków do dezynfekcji powierzchni oraz ręczników papierowych. Oczywiście używam jeszcze środków do mycia i dezynfekcji rąk, co jest bardzo ważne przy mojej codziennej pracy. Używam w salonie jeszcze ręczników fryzjerskich. Ja sobie je adoptowałam do swojej pracy, ponieważ nadają się świetnie jako chusty zabiegowe. Idealnie u mnie w gabinecie sprawdzają się podkłady fizelinowe i fizelinowe podfoliowane o szerokości 80 cm, co jest bardzo ważne, nie rwą się, mają bardzo dobrą perforację i są przyjemne dla klienta.
Podczas rozmowy Monika wspomniała, że dla niej bardzo istotne jest to, aby produkty były ekologiczne. Do mycia naczyń, do mycia szyb, do mycia łazienek czy gabinetu wybrała środki firmy Goldrop, które są ekologiczne. Co warte podkreślenia, są to produkty gotowe do użycia. Ponieważ gabinet Moniki nie jest zbyt dużych rozmiarów, to są 3 gabinety, Monika wybrała ręczny sprzęt do utrzymania czystości. A tutaj jest toaleta, w której używane są ręczniki papierowe, mydła, papier toaletowy i odświeżacz. Ponieważ Monika bardzo lubi włoskie kosmetyki, do mycia rąk dla swoich klientów wybrała serię kosmetyków Priya. Kosmetyki Priya charakteryzują się tym, że pachną obłędnie. Jest to taki bardzo zmysłowy, korzenny zapach. Monika wybrała je, ponieważ są to środki włoskie, a Monika jest fanką wszystkich środków i kosmetyków włoskich. Warto zwrócić uwagę, aby odświeżacz, który stawiamy w łazience, neutralizował przykre zapachy. I taki właśnie odświeżacz wybrała Monika o zapachu bawełny. Jest on bardzo delikatny i subtelny.
I oczywiście ręczniki papierowe do wycierania rąk. Moniko, jesteśmy już teraz u Ciebie już w ostatnim gabinecie i powiedz nam o tym urządzeniu, ponieważ wygląda intrygująco.
Tutaj mamy kapsułę Vital Dome. Jest to działanie podczerwieni i temperatury. Jest to urządzenie, które świetnie działa na detoks całego organizmu, na celulit i oczywiście ogromny relaks. Wykorzystywane jest w stanach na przykład depresyjnych, sprawdzone w ADHD u dzieci i w ogóle u osób, które są takie pobudzone. Zapraszam serdecznie, bo w okresie jesiennym to jest naprawdę zbawienny zabieg.
Moniko, dziękuję Ci pięknie za dzisiejszy dzień. Dziękuję, że podzieliłaś się z nami tym, jakich środków używasz i dlaczego.
Dziękuję Ci, Kasiu, bardzo, było mi bardzo miło i zapraszam.
A jeżeli Ty, jak Monika, chcesz zadbać o swoich klientów i używać najlepszych i bezpiecznych środków, skontaktuj się z nami higienaserwis.pl.